Porozumienie samorządu częstochowskiego z dwoma najważniejszymi uczelniami w mieście, czyli z Politechniką Częstochowską i Uniwersytetem Jana Długosza, to w zasadzie kontynuacja współpracy w ramach projektu Akademicka Częstochowa. Teraz po złożeniu trzech podpisów ma być jeszcze bardziej ścisła.
Liczę, że stanie się dodatkowym takim impulsem do tego, żeby ta współpraca się jeszcze bardziej rozwijała. Szczególnie, że obecny rok jest rokiem 80-lecia szkolnictwa wyższego w naszym mieście i ta współpraca jest jak najbardziej korzystną.
Dla mnie ważni są młodzi ludzie, żeby oprócz edukacji mogli w naszym mieście znaleźć również coś więcej. To jest właśnie kultura, to jest sztuka, to jest sport, to jest właśnie życie takie pozaedukacyjne.
Będziemy jako uniwersytet, Uniwersytet Europejski zrzeszony w sojuszu Colors, realizujący projekty zagraniczne, podejmować wszelkie działania, które będą służyły nauce, kształceniu i realizowaniu postaw patriotycznych. Stąd też to przedsięwzięcie, jak i szereg innych, które podejmujemy od wielu lat i mamy w planach najbliższe juwenalia i kolejne związane z przedsięwzięciami czy edukacyjnymi, czy wychowawczymi, czy naukowymi. Chcemy brać w nich udział.
Zatem połączone siły mają dać tylko same korzyści. Aż chciałoby się powiedzieć, dla rozwoju miasta wszyscy za jednego, jeden za wszystkich.
Samorząd ma szczególną misję do spełnienia, w szczególności realizować zadanie edukacji, zarówno w wymiarze podstawowym, jak i szkoły średniej. Ale dla uniwersytetu jest to szczególna misja, bowiem ma kształtować postawy młodego pokolenia i zbudowanie takiej relacji, żeby młody człowiek odczuł realną szansę pozostania w Częstochowie, no i budowania tej wartości częstochowskiej.
Miasto potrzebuje kadr dobrze przygotowanych, wykształconych, takich, które odpowiedzą na potrzeby rynku pracy. Z drugiej strony, jeżeli będziemy mieć ofertę dobrych, ciekawych studiów, to będą do nas przyjeżdżać ludzie, będą chcieli na naszych uczelniach się uczyć, a potem zostawać w mieście i wiązać swoją przyszłość z przyszłością Częstochowy.
Od miasta oczekuję tej współpracy, żeby rozwój był infrastruktury dla studentów, czyli wsparcie tutaj też rozwoju infrastruktury. To są właśnie rzeczy, które może miasto zapewnić.
Jakby nie patrzeć, miasto staje się ambasadorem dwóch uczelni, zaś UJD i Politechnika Częstochowska ambasadorami naszego grodu. A jakie są obszary tego porozumienia?
To na pewno wzajemna promocja, wspieranie częstochowskich uczelni wśród młodych ludzi, którzy podejmują decyzję o tym, w jakim miejscu spędzą następne 5 lat swoich studiów. Staramy się przekonywać młodych ludzi do tego, żeby związali się z Częstochową. Na pewno budowanie takiej przynależności i jedności z naszym miastem, postaw patriotycznych. Wszystkiego tego, co sprawi, że ludzie, którzy przyjadą tutaj się uczyć, będą chcieli związać swoją przyszłość z Częstochową. Będziemy na pewno współpracować przy organizacji różnych wydarzeń naukowych, kulturalnych, konferencje, wydarzenia, eventy. Wszystko po to, żeby ci, którzy będą chcieli w Częstochowie zostać, mieli zapewnione nie tylko naukę, ale też i spędzanie wolnego czasu, a później oczywiście dobrą, ciekawą, satysfakcjonującą pracę, która pozwoli związać swoją przyszłość z Częstochową.